Zaczynamy kolejny dzień. No słuchajcie. Cześć, kochanie. Kotek jest w stanie, chciałam powiedzieć agonalnym, ale no coś w tym jest. Jest tak ciężko chory, przyszły jego wyniki. Biedny kotek, nie wiadomo jak to się stało, że takie trudne chwile musi przeżywać w czyimś domu. Biedaczku kochany. Wiem, słoneczko, wiem. Już ci daję jedzonko, może zjesz jeszcze troszkę.
Chodź ty do mnie w takim razie.
Przestraszyły się tu jakichś gołąbków, przestraszyła się i poszła. Przestraszyła się Niunia i poszła. Czekaj, weźmiemy tam, może damy teraz jakieś inne ujęcie, bo tam ucina głowę, a wyniosłam.
Teraz mamy drugą panieneczkę, o. I druga panieneczka może trochę posiedzi, co? Można prosić? Czy nie można? No. Można foczkę prosić? O właśnie. Czy można, żeby posiedziała trochę z ciotką? No widzisz. Dziś jest ważny dzień dla tej oto Asieńki, ale ciii. Nic nie mówimy. Nic nie mówimy. Tak, o właśnie, widzisz. To jest zajęcie dla mnie odpowiednie. Powiem ci, to jest fajne. Siedzimy sobie razem na kanapce. Ty mruczysz, ja ciebie tutaj głaszczę, masuję, czeszę. O, to jest dla mnie super. A dla ciebie? Troszkę kłaczków ci zabierzemy.
Aj, no i przy tej okazji, no to przy tej okazji, że mogę coś powiedzieć, bo siedzi przy mnie kotek, no to powiem wam, że w drugim pokoju jest dramat. I sprawa beznadziejna absolutnie. Nie pomogą już żadne zabiegi, żadne leki, żadne kroplówki. Więc czeka mnie niestety bardzo przykra rzecz.
I tak sobie myślę, żeby ten kotek nie odchodził bezimienny, to jakieś imię muszę mu nadać. I tak się cały czas zastanawiam, jakie imię byłoby takim imieniem, no nie wiem, pieszczotliwym, domowym, pełnym miłości. Jak mówimy do naszych zwierząt, do naszych kotków? Nie wiem, mój skarbeńku, moje słoneczko, mój misiaczku. Może misiaczek będzie miał to imię na parę godzin, może nawet mniej. Jakieś tam swoje imię ma, ale nie znamy go i może nie poznamy, więc niech będzie misiaczkiem. Dobra? O, Kasiunia poszła na okienko.
Tutaj to, co lubię najbardziej. Siedzi przy mnie grzeczny kotek i się tutaj miziamy. Tak jest. To jest super kocisko. Bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. O, jak się cieszę, jaka jestem szczęśliwa. Tak, kochanie, brzuszku mój. Brzuszeczku.
<laughs> Zobaczcie. Myślę, że Asieńka będzie niezapomniana. W ogóle nam muszę napisać też do ludzi od Basi. Także idę jeszcze tutaj pokazać wam. O, już ucieka. No, kochanie, ty się musisz pokazać z dobrej strony, laleczko śliczna. Nie uciekaj, po co? No po co?